Ethereum po 1850 dolarów. Ostatnio miał być dobry sygnał na buy. I co w tym momencie z Ethereum? Czy to już jest dołek? Czy to jest ten ostateczny dołek i zaczniemy w końcu rosnąć? Czy to jest czas do tego, żeby kupić Ethereum i zacząć budować pozycję? Na to pytanie odpowiem dzisiaj w dzisiejszej pełnej analizie Ethereum, ale również powiedzmy sobie szczerze, Ethereum miało kosztować na koniec 2025 roku albo w 2025, kiedykolwiek by to nie było, 10 bądź też 12 tysięcy dolarów. Czy wciąż mamy szansę na takie ceny? Pewnie tak. Sky is the limit, jak to mówi się na rynku, ale rynek żyje bardzo dużymi oczekiwaniami. Ale zobaczmy na fakty, jakie są na wykresie. Ostatni tydzień, czy początek ostatniego tygodnia przyniósł bardzo duże oczekiwania, ale również dzisiejszy początek tego tygodnia również daje całkiem niezły obraz, jeśli chodzi o Ethereum. Chodźmy na wykresy. Ethereum od początku roku zamiast rosnąć i przebijać 4000 dolarów, to Ethereum zaczęło spadać. W międzyczasie rosły cały czas, aż do momentu 20 stycznia, rosły oczekiwania z elekcją Trumpa i później jego roli właśnie w kolejnej hossie czy kontynuacji hossy. Ale tak się nie stało. Od początku roku Ethereum i pozostałe topki, jeśli chodzi o kryptowaluty, obniżają swoje ceny. No i tak samo robi Ethereum, ale Ethereum z tych powiedzmy top 10, top 20 wydaje się być takim najsłabszym ogniwem. Dlaczego? Bo Ethereum to nie tylko wykres, Ethereum to również technologia i cały ekosystem, który właśnie stoi za tym projektem. To są smart kontrakty, DeFi, tokenizacja i ten świat się naprawdę nie zatrzymał. To rynek może się oczywiście wahać, ale technologia idzie dalej. Więc my budujemy tutaj, zaczęliśmy budować pozycję właśnie na Ethereum w ostatnim tygodniu i odnoszę się właśnie do wideo Bitcoin, Ethereum, Solana, co nas czeka w najbliższych dniach. Warto wrócić też do tego filmu, bo ten film, który dzisiaj nagrywam, jest kontynuacją, ale tylko i wyłącznie kontynuacją Ethereum, które oczywiście tam były inne filmy, a czy inne walory w tym filmie również poddane analizie, ale to właśnie przystąpiliśmy poniżej tego oporu, który się tutaj stworzył i został przebity przez Ethereum. Uznaliśmy, że ta strefa jest dobrą strefą do tego, żeby zacząć budować bag na pozycję na Ethereum. I tak się też stało. Zrobiliśmy pierwsze zakupy w okolicach 1950. Dzisiaj mamy cenę 1840. Budowanie pozycji dla nas oznacza konkretnie wkładanie co jakiś czas kapitału w dany token na odpowiednim, oczywiście niskim według nas poziomie cenowym, przy jednocześnie analizie wolumenowej, która pokazuje nam zainteresowanie ze strony szerszego, że tak powiem, horyzontu rynkowego. Może źle to nazwałem, może to nie jest horyzont, ale ze strony oczywiście smart money, czyli dużych, większych po prostu graczy. I wchodzą fundusze, wchodzą indywidualni gracze z dużym kapitałem, a Ethereum w ostatnim tygodniu próbuje po raz kolejny zjechać nam w dół, ale co się okazuje, zaraz wyjaśnię, co to są te kwadraty tutaj, przejdę dalej. Widać, że prawdopodobnie ten ruch może być oczywiście przedłużony, czy ta zbieranina tutaj tego Ethereum może być przedłużona w czasie i gdzieś tutaj w tej przestrzeni między 2000 a 1700, 1750 może odbyć się akumulacja właśnie tego waloru. Jeżeli Ethereum by zjechało poniżej 1750, to wtedy oczywiście następną, że tak powiem, linią wsparcia jest 1550, natomiast my tutaj bylibyśmy już wtedy, że tak powiem, złapani przez rynek. Więc jak to generalnie rozegrać? Dlaczego tutaj ta budowa tego wykresu, dlaczego ona jest akurat bardzo istotna? My robimy analizy również wykorzystując wykresy Point and Figure Chart, które są doskonale opisane właśnie u nas tutaj w Akademii, ale za chwileczkę do nich przejdę i nimi się dokładnie zajmiemy. Otóż w ostatnich tygodniach zobaczyliśmy właśnie, jak rysują się tutaj dołki, jeśli chodzi o Ethereum. Czas jest tych wykresów absolutnie zabrany i nie piszcie mi, proszę Was w komentarzach, jak stworzyć wykresy Point and Figure Chart, gdzie się tworzy dokładnie tutaj, gdzie macie wykresy. To jest podstawowa, że tak powiem, obsługa <laughs> już platformy TradingView, na której robię te analizy. Natomiast zobaczyliśmy bardzo mocne tutaj wyjście, gdzie było kupowanko pierwsze. I zwróćcie uwagę, że rynek odpowiedział po tym, odpowiedział również bardzo silnymi wolumenami. Jeżeli byśmy sobie sprawdzili te wolumeny na poszczególnych słupkach tutaj, to zobaczymy, że w tym momencie mamy bardzo mocną odpowiedź z rynku, ale też te wolumeny, które się tutaj wygenerowały, 740, 634, one są oczywiście zeskalowane, żeby nie mieć tutaj zer czy tysięcy, żeby mieć w miarę porządek na wykresie. One akurat budują pewnego rodzaju strukturę, którą znamy właśnie, jeśli chodzi o strukturę akumulacyjną i wiemy, gdzie są zawsze w akumulacji najcięższe wolumeny. Przede wszystkim w fazie A i one przychodzą później w fazie C. To są najcięższe wolumeny, jakie jakie możemy zauważyć na wykresach. I teraz, idąc jeszcze falowością, bo tutaj nie mamy fal rozpisanych, to nie jest wolumen falowy, to nie jest wolumen, to jest Wyckoff Wave i nakładka Wyckoff Wave, która bada nam właśnie ten wolumen na poszczególnych słupkach albo poszczególnych falach, w zależności jak go zdefiniujemy. I tutaj badamy na poszczególnych falach. I proszę zwrócić uwagę, że w ciągu ostatnich tutaj tygodni, dwóch ostatnich tygodni, mieliśmy bardzo ciekawą sytuację, bo malało nam cały czas swingi, jeśli chodzi o wyprzedaż. W końcu rynek bardzo mocno zaznaczył w dwóch swingach bardzo mocne zakupy i w trzecim swingu od już powiedzmy 20, przepraszam, od 18 marca mamy swing o potężnej wyprzedaży 2084, który nie występuje taki swing, nie ma takiego swingu od momentu rozpoczęcia spadków. I to jest właśnie bardzo charakterystyczne, moi drodzy. Ja nie chcę tutaj namieszać, jeżeli widzicie po raz pierwszy, czy może nie jesteście obyci właśnie z wykresami Point and Figure Chart, ale ten wolumen, który tu jest na tej ostatniej właśnie fali, jest bardzo ciężki. Jego nie występuje on na pojedynczej jakiejś świecy, ale występuje konkretnie na danym właśnie swingu. Można powiedzieć, że jest trochę ukryty. To nie znaczy, że te spadki zostaną zatrzymane, ale to oznacza, że zazwyczaj, kiedy mamy do czynienia właśnie z procesem akumulacji, to bardzo ciężki, najcięższy spadek po całym ruchu spadkowym występuje właśnie w procesie akumulacji i być może domniemamy, że może to być część właśnie tego, w tym momencie tego wykresu. I może tutaj być pewna formacja spring, bo zwróćcie uwagę, wybiliśmy bardzo, raczej nie wybiliśmy, zeszliśmy w dół, ale wybiliśmy tylko jednym oczkiem i jest powrót z powrotem do trading range'u. I za chwileczkę przejdziemy dalej, co tutaj się akurat dzieje. Według mnie to będzie rozłożone ten proces tutaj, o ile nie będzie dużej kontynuacji tutaj, inaczej, jeżeli te poziomy zostaną tutaj utrzymane, zwróćcie uwagę, jeżeli ten poziom zostanie tutaj utrzymany, a to jest poziom 1750, jeżeli ten poziom zostanie utrzymany, to pójdziemy absolutnie tutaj bokiem. Nie spodziewam się jakichś super wzrostów w tym momencie, natomiast to budowanie pozycji może być właśnie rozciągnięte w czasie. Wiem, że niektórzy patrzą oczywiście na pojedyncze wolumeny, no to popatrzcie, co się tutaj wydarzyło dokładnie 10 marca i 11 marca. Jest panika, jest tutaj jeden z największych wolumenów spadkowych i za chwilę przychodzi odpowiedź z rynku i mamy najdłużej w tym momencie w czasie przy takich wolumenach rozciągnięty ten wykres. Możemy oczywiście I właśnie w tej części, tutaj w tej części wykresu my budujemy pozycję na Ethereum, bo wierzymy właśnie w tą technologię. Wierzymy, że Ethereum to też nie jest tylko oczywiście sam wykres, ale nie chcemy kupić drogo. I ci, którzy kupowali właśnie Ethereum po 3000, 3,5 tysiąca w oczekiwaniu na 10 i 10,5 tysiąca, czy tam 12 tysięcy dolarów, jak to głoszą przeróżne artykuły prasowe, internetowe, to są dzisiaj w poważnym problemie. Dlatego budowanie pozycji dla nas jest zawsze rozciągnięte, że tak powiem, w czasie. I teraz ciekawa rzecz. Dzisiaj, jeżeli widzicie tutaj, teoretycznie nic się nie dzieje, ale dzieje się bardzo dużo. Popatrzcie na to, popatrzmy, pójdźmy na powiedzmy 30-minutowy wykres. Zróbmy sobie oczywiście obraz tego. I zobaczcie, jak właśnie w ostatnich 3 dniach pracują tutaj wolumeny. Gdzie ten wykres próbuje, oczywiście to może tylko być podbitka do korekty, niekoniecznie do zatrzymania spadków, natomiast my już widzimy, że tutaj tworzy się pewnego rodzaju formacja, która nazywa się formacją SOT. To jest formacja, która, czyli Shortening of the Thrust, która, jeżeli dobrze sobie rozrysujemy ten wykres, to widzimy, że wysokość tych spadków od poziomu do poziomu jest coraz mniejsza. I tutaj aktualnie buduje się taka boczna konsolidacja właśnie z próbą wybicia tego do góry. Więc jeżeli dzisiaj mamy poniedziałek, pierwszy, to nie jest prima aprilisowa <laughs> oczywiście analiza, ale 1 kwiecień i dzisiaj, jeżeli miałbym w tym momencie skalpować ten rynek, czy próbować uciąć z niego jakiś trade, nie budując dużego baga, bo to jest w zależności od stylu tradingowego, jaki przyjmujecie, to ten wykres w tym momencie jakby zmienia kierunek, ma potencjał do zmiany kierunku. I kwestia, czasami używam świec HLC, nawet powiem bardzo, bardzo często, kwestia, zwróćcie uwagę na konsolidację tych zamknięć, tych świec, kwestia zamknięcia na dużym wolumenie powyżej tego po prostu poziomu może otworzyć drzwi oczywiście na wyższe poziomy, chyba że ewentualnie gracie według jakichś innych strategii. Ja lubię grać na wybicia oczywiście potwierdzone wolumenem, które muszą oczywiście wystąpić w pewnym jakby kontekście. Mamy dosyć dobrą w tym momencie tutaj dosyć dobre rozłożenie nawet na tych falach. Zwróćcie uwagę, a tutaj przez przypadek zahaczyłem tą linię.
Zwróćcie uwagę, że idziemy tutaj do góry i również ten wolumen nam tutaj narasta i schodzimy z wykresem w dół i również mamy spadek tutaj na wolumenie. Co może oczywiście brakuje kolejnego impulsu, który z tego wyjścia na wolumenie wzrostowym i zamknięciem, pierwszym jakimś zamknięciem powyżej oczywiście tego poziomu. Więc tak wygląda w tym momencie Ethereum i z dużego obrazka wygląda na to, że gdzieś oczywiście tutaj w tych przedziałach dolnych dla nas, jeżeli myślimy w ogóle o długo, że tak powiem, falowej inwestycji akurat w taki projekt, jakim jest Ethereum, no to właśnie to jest czas na pomyślenie, na budowaniu po prostu swojej pozycji, kupieniu dzisiaj może trochę, może pojutrze, w koniec tygodnia, raz w tygodniu. To jest właśnie moment na budowanie pozycji, kiedy rzeczywiście zaczynamy walczyć o pewne poziomy, pojawiają się wolumeny, bo zwróćcie uwagę, my takich wolumenów tutaj nie mieliśmy, takiego zagęszczenia wolumenowego od momentu rozpoczęcia spadków. Nie było czegoś takiego. W tym momencie się to po prostu dzieje i to świadczy o tym, że tutaj pojawiają się jakieś duże pieniądze i ten wykres już nie idzie tak dynamicznie w dół i walczymy z powrotem, żeby wejść powyżej 2100. To jest kluczowy moment dla Ethereum, takie potwierdzenie, ewentualnie być może zmiany tego kierunku będzie po wejściu z powrotem na 2100 i umocnieniu swojej pozycji przy ewentualnej tutaj zrobieniu tej akumulacji, której klasycznej, czyli prawdopodobnie mamy, być może mamy w tym momencie do czynienia z falą tutaj z fazą C, czyli tym fałszywym wybiciem, ale że wybicie jest robione na dużym wolumenie, to ono ma co? Skłonność do retestów w około 70% przypadków. I tak wygląda w tym momencie pełna analiza, jeśli chodzi o Ethereum. Wydaje mi się, że powinniśmy tutaj przynajmniej w najbliższych dniach, czy może dniu, godzinach wybijać w górę. Być może to jest tylko i wyłącznie korekta, zobaczymy, ale na razie przez ostatnie 2 dni to Ethereum się tutaj dosyć mocno zbiera i te spadki już nie są tak, powiedzmy, dynamiczne, pojawiają się wolumeny. Co więcej, bardzo ciekawa sytuacja jest, mówiliśmy o Peanucie, Peanut, więc to jest jeden z ciekawszych układów, dlatego że zwróćcie uwagę, cały rynek leciał w dół, a tutaj stworzyła się właśnie, co się tutaj stworzyło? No tutaj się stworzyła taka właśnie konsolidacja czyli proces akumulacyjny z formacją Spring, z fałszywym wybiciem. To jest dokładnie tutaj, jest fałszywe wybicie i powrót. Teraz jest znowu atak tutaj się odbył.
taki sprzedażowy, ale zwróćcie uwagę na low. Low, higher low, higher low, higher low. My żeśmy dawali tutaj sygnał i tutaj sygnał, rynek dwa razy po pierwszym sygnale i po drugim sygnale wyszedł bardzo mocno procentowo tutaj akurat w górę. Oczywiście rozbicie tego tutaj low i zamknięcie poniżej tego low będzie jakby zaprzeczeniem, że jeżeli ktoś tutaj gra ewentualnie na lewarze, to powinien bardzo mocno prowadzić tą pozycję, w sensie bardzo restrykcyjnie, jeśli chodzi o wyjście z tej pozycji, jeżeli to jest lewar, a jeżeli to jest budowanie pozycji, no to ci, którzy wiedzą, jak budować pozycję, to też <laughs> wiedzą, jak się tutaj zachować. Więc popatrzmy jeszcze na Bitcoina. Bitcoin i dominację Bitcoina, to jest bardzo ważne. Moim zdaniem za niedługo Bitcoin straci tą dominację, bo teraz rosnąca dominacja Bitcoina to znaczy, że on bierze powietrze, że tak powiem, zasysa powietrze z altów. Natomiast przy pierwszym takim odwrocie, moim zdaniem tutaj Bitcoin był w 2022 tak bardzo wysoko, dokładnie 20, 20, przepraszam, w 21. I tutaj ta dominacja tego Bitcoina uważam, że się skończy. To znaczy, że nie, że Bitcoin będzie spadał, tylko że alty powinny zdecydowanie tutaj przejąć inicjatywę, może nie zdecydowanie, ale ta topka powinna przejąć troszeczkę tego poweru i jeżeli wróci z powrotem rynek <clears throat> do wzrostów, to myślę, że właśnie te tokeny, to alty będą szybciej czy więcej zyskiwać względem właśnie Bitcoina i tutaj ta dominacja powinna się zakończyć, bo jest kilka naprawdę dobrych, fajnych tokenów, które przy tej presji sprzedażowej świetnie się zachowują. Z mojej strony to wszystko. Pamiętajcie, Ethereum w tym momencie ma układ absolutnie tutaj boczny, jesteśmy po dużych spadkach i ta presja sprzedażowa widać, że w tym momencie jest mniejsza, natomiast to, co budzi, że tak powiem, nadzieję na to, że tutaj te spadki zostaną zatrzymane, że będziemy mieli, że tutaj w tym momencie jesteśmy być może w tej fazie C, gdzie mamy fałszywe wybicie na potężnym wolumenie i te potężne fale właśnie występują w fazie A i tutaj przychodzą właśnie, wchodzą do fazy z B do C przechodzą i one mogą oczywiście zatrzymać rynek. Nie muszą, ale my kupujemy Ethereum tutaj na spocie i zwróćcie uwagę, po prostu będziemy starać się tak budować tą po prostu pozycję wedle tego, co też wykres nam pisze.
Że nawet w przypadku złego, naprawdę złego scenariusza nie powinniśmy, że tak powiem, dostać po uszach. A tak jak powiedziałem, Ethereum i kryptowaluty to nie jest tylko czasami sam wykres, ale to jest po prostu technologia, to jest właśnie coś więcej niż tylko sam wykres i wolumen, który notabene jest super ważny, a według nas te wolumeny się właśnie w tym momencie pojawiają. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam oczywiście do subskrypcji, jeżeli dotrwałeś do końca tego filmu i również ci, którzy chcą zainteresowani ewentualnie głębszymi takimi analizami, zapraszam również na Telegram i na swoją stronę, który link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam serdecznie.